Inne kraje nie interesują się niczym innym, tylko sobą.
Liczyłbym tylko na Bałtów, Skandynawów i Anglosasów, reszta nas oleje.
Trzecia nie wiem, jak będzie wyglądała, ale czwarta na kije i pałki.
Straszna pogoda, nie polecam. Niby 3 stopnie, ale czuję się jak w Finlandii przy minus 15. Jeden dzień był taki, ale pamiętam go jak dziś. Dziś zadamy pytanie, które dotyczy wszystkich Polaków. Nie ma czegoś takiego, że można się tutaj w tej sprawie dzielić, że jednych to dotyczy, innych to nie dotyczy. Chodzi o konflikt ewentualny z Rosją. Czy Polacy uważają, że jesteśmy w takim przypadku bezpieczni, bo NATO nam pomoże? Czy może jednak skończy się to niestety nieprzestrzeganiem pewnych postanowień naszych umów międzynarodowych? Piszcie też, co wy myślicie w komentarzach, a my lecimy pytać Polaków. Kanał Co Mówią codziennie o 17. Czy w razie konfliktu uważasz, że Polska jest bezpieczna? Czy NATO nas obroni?
Na pewno nie wiem.
Nie?
Jest bezpieczny.
W miarę tak, ze względu na przepisy natowskie, które mówią o solidarności i wsparciu krajów członkowskich, które zostaną zaatakowane.
Nie będę odpowiadać na to pytanie.
Czyli niczego się nie dowiedziałem. I teraz nie wiem, czy już się pakować, czy jeszcze poczekać trochę z tym. Kandydat na prezydenta Czech ostatnio powiedział o tym, że jeżeli Polska wywoła konflikt z Rosją, jeżeli będzie konflikt z Rosją w Polsce, no to wtedy on by nie wysłał wojsk do Polski, żeby Polska o tym zapomniała. Później się wycofywał z tego, ale po coś ten temat powstał jednak. Czy uważasz, że jesteśmy bezpieczni, czy raczej powinniśmy się sami zbroić?
No na pewno będę pomagać NATO, nie wiem, <laughs> coś jeszcze.
Że NATO pomoże.
No tak.
Czyli, znaczy nie za bardzo usłyszałem, bo było, znaczy chłopak mówił bardzo cicho. Ale z tego, co zrozumiałem, może źle usłyszałem, na mikrofonie pewnie będzie lepiej, że jesteśmy bezpieczni. Dzień dobry, czy uważa pan, że w razie konfliktu z Rosją bylibyśmy bezpieczni?
Na pewno nie. Robiłem rakiety Grom, także wiem, co mamy i... A, lepiej nie mówić.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co miał w głowie prezydent Czech w danym momencie. Może się kierował wyborami, które gdzieś tam są w oddali i chciał wpłynąć na swoich wyborców, mówiąc, że skupi się na obronności swojego kraju. No ja też nie jestem w pozycji, szczerze mówiąc, nie słyszałem w ogóle o tym, o tej wypowiedzi, dlatego ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Wydaje mi się, że no co jak co, ale Czechy nie mają tyle silnej pozycji, żeby decydować o tym, jak całe NATO będzie postępować, i też myślę, że prezydent Czech szybko się z tego wycofał, bo zrozumiał, że popełnił błąd po prostu. Tak.
W razie konfliktu z Rosją jesteśmy bezpieczni?
Uważam, że nie.
Nie? Dlaczego?
<laughs> To dlatego, jak historia pokazała, inne kraje nie interesują się niczym innym, tylko sobą.
A co mamy tak z pana perspektywy?
W przyszłości wielki smród. Więcej ludzi zginie w pierwszej niż w drugiej wojnie światowej.
To zależy w jakiej fazie.
Czy NATO nam pomoże? Może się odsuńmy, bo tutaj...
Część tak, część nie.
Czyli nie wszystkie kraje natowskie.
Liczyłbym tylko na Bałtów, Skandynawów i Anglosasów, reszta nas oleje.
Nie chciałabym udzielać wywiadu.
Na pewno nie, nie teraz.
Czyli według ciebie możemy być spokojni.
No nie powiedziałbym, że spokojny, no uważam, że w takiej sytuacji jak ta, no nie można być w ogóle spokojnym, jak nie wiadomo, co się stanie, ale uważam, że no, po coś jesteśmy w tych organizacjach międzynarodowych i też pomagamy Ukrainie. I uważam, że po tej pomocy, której udzieliliśmy właśnie Ukrainie w momencie, w którym ona została najechana przez Rosję, no to spodziewałbym się tego samego po innych. No ale wiadomo, że spodziewaliśmy się tego samego w 1939.
Bo mamy niby kontrakty z NATO i to...
<laughs> Śmiech na sali, kontrakty. Przed wojną też mieliśmy kontrakty. Z Niemcami, z Anglią, z Francją i różnymi innymi. I co było? Polacy zawsze wyjdą na... nie powiem co.
Ostatnio kandydat na prezydenta Czech i były premier powiedział w wywiadzie, że jeśli konflikt w Polsce by był, no to absolutnie nie wyśle swoich żołnierzy. Później się wycofał, ale też nie powiedział chyba tego od tak, od czapy, więc jakieś tam przemyślenia miał. Co pan myśli o takiej wypowiedzi?
Myślę, że to, czy Czesi by nam pomogli, czy nie, nic nie zmieni.
A nie ma pan takiego zdania, że może więcej polityków tak myśli, tylko nie mówią tego na głos?
Mogą sobie myśleć, co chcą, liczy się finalnie to, jaka będzie rachuba interesów, czy będzie się opłacało pomóc, czy nie.
Czyli NATO nam nie pomoże.
Mam nadzieję, że tak, ale nie wierzę w to w 100%.
Dzień dobry. Czy uważa pan... Hitman. No właśnie już mamy takie historie, że kontrakty międzynarodowe często też były nieegzekwowane tak jakbyśmy mogli się tego spodziewać. A czy uważasz, że Ukraina powinna wstąpić do NATO, jeśli ten kryzys się zakończy?
To zależy, no to jest dobra okazja tak samo jak z wejściem do Unii, tak? Dla Ukrainy, żeby wejść gdzieś tam w tą integrację i w społeczność międzynarodową. Też uważam, że nie mam na tyle dużej wiedzy, żeby się wypowiadać w tym temacie.
Joe Biden cały czas mówi o tym, że artykuł 5 NATO jest dla niego wiążący i na pewno będzie się do niego stosował.
I głupie Polaki w to wierzą. Bo ja w to nie wierzę.
Czyli jakie rozwiązanie jest dla Polaków? Uciekać z tego kraju?
Nie. Powiedziałbym, ale to jest nagrywane, więc coś tam gdzieś tam to pewnie pójdzie, także wolę nie mówić. Ale każdy mądry Polak wie, co by należało zrobić.
Okej, czyli jeśli Polska będzie już na straconej pozycji, to nie mamy na co liczyć, a jeżeli jeszcze będziemy się opłacać Stanom Zjednoczonym, no to okej, i Zachodowi.
To zależy, jeżeli bylibyśmy na straconej pozycji, to pewnie by wspierali nas, ale jakimiś javelinami, podstawowym sprzętem, żeby tylko zwiększyć ewentualne koszty okupacji, ale swoich żołnierzy nigdy tu nie wyślą.
Czyli możemy ufać naszym stosunkom międzynarodowym, naszym kontraktom z NATO, umowom z NATO, ale też Ta opinia nie była jakaś taka w 100% wyrobiona. Pytajmy dalej. Wypowiedź kandydata na prezydenta Czech, Babisza, że on absolutnie nie wysłałby wojsk do Polski. Później się z tego wycofał, ale też z jakiegoś powodu taka...
No i to coś znaczy. No.
Czyli kontrakty międzynarodowe nic nie znaczą?
Wierzę w to, że znaczą, ale nie jestem tego pewien.
Czyli powinniśmy sami się zbroić mimo wszystko.
Oczywiście.
Czy nie jest za późno już?
Jak jest ręka w nocniku, to jeszcze za późno nie jest. Jak się rękę z nocnika wyjmie z tym, no, z tym towarem, to wtedy będzie za późno.
W takiej sytuacji byśmy mogli tylko liczyć na taką pomoc jak Ukrainie de facto teraz, tak? Że sprzętem.
Nawet mniejszą.
Bo już nie będzie tego sprzętu do rozdawania.
To nawet nie o to chodzi. Ukraińcy utrzymali z grubsza swoje terytorium, rząd nie uciekł, to państwo byle jak, ale funkcjonowało. Nie jest oczywiste, że nasz rząd by nie uciekł na przykład.
Tutaj ten budynek, który widzicie Państwo, to jest Intercontinental. Nie wiem, czy wiecie, to wcięcie takie, nie wiem, czy widać, wcięcie w tym budynku, to taka dziura, luka. Nie jest stworzona dlatego, że tak sobie wymyślił artysta, architekt, który nad tym pracował, tylko powstało to dlatego, tutaj taka ciekawostka, że bloki obok, które są, te mniejsze, zdecydowanie mniejsze, nie miałyby wystarczającej ilości słońca w ciągu dnia. Potrzebują bodajże ustawowo od 2 do 3 godzin słońca w ciągu dnia i dlatego powstała ta dziura. Ciekawe, co? Co mówią, bawi i uczy. Dobra, czyli sami powinniśmy mimo wszystko się zbroić.
Tak.
Czyli mamy również odmienną opinię, bardziej takie podejście realistyczne i wyciągające wnioski z historii. Oczywiście jesteśmy w zupełnie innych czasach, w zupełnie innych realiach niż miało to miejsce lata, lata temu, dekady temu. No ale cóż, czy ludzie się faktycznie tak zmieniają?
Pan pojedzie do Lubiczowa, pan zobaczy, ile tam się tych rakiet robi. I jakie się te rakiety robi. Owszem, są dobre, dobrze strzelają, bo Ukraińcy je chwalą. I gromy, i pioruny. A rakiety to nie tylko. Teraz nie czołgami, tylko dronami trzeba walczyć. I nie układami politycznymi, tylko najpierw się wyzbroić, wszystko oddać. No i co? I z pięściami pójść na wroga, tak? No to najlepiej pięściami. Tak jak Einstein powiedział. Trzecia wojna nie wiem jak będzie wyglądała, ale czwarta na kije i pałki. No i nam to czwarta grozi.
I o to się pan obawia, że po prostu mogą być dezerterzy.
Nie tylko, może być po prostu już taka przewaga, że dalsza walka w otwartym polu oznaczałaby tylko większe zniszczenia miast i infrastruktury. Wtedy zostają tylko ataki partyzanckie, osłabianie linii komunikacyjnych.
O NATO chcieliśmy zapytać. A uważa pan, że Polska jest bezpieczna, czy nie? Dziękuję. To nie mamy się o co martwić. Jesteśmy bezpieczni, spokojnie. Panikujecie bez sensu. Ja nie wiem, skąd tyle paniki. Czyli błędem zatem było przekazywanie całego sprzętu Ukrainie, tak?
Oczywiście.
Bo podejście rządzących jest takie, że przekazujemy, ale dzięki temu wojny nie będzie u nas.
To trzeba się Putina zapytać, czy będzie u nas, czy nie będzie.
Dzień dobry, czy uważa pan, że w razie konfliktu z Rosją jesteśmy bezpieczni?
Nic nie mówię.
NATO powinno nas chyba obronić.
Chyba tak.
Czyli jesteśmy bezpieczni.
Jesteśmy.
Myśli pan, że Ukraina nie ma szans?
Oczywiście, że nie. Jeżeli Niemcy trzymają z ruskimi i wszystko robią tak, żeby <laughs> ruskie wygrali, no to te dwa mocarstwa od dawna zawsze były ze sobą, się kumały i będą się kumać.
Czyli mimo wszystko chodzi o pieniądze.
Oczywiście. Zawsze o pieniądze.
Bardzo, bardzo analityczna wypowiedź, taka, która faktycznie bierze pod uwagę dużo więcej niż narrację mediów. Mieliśmy tutaj informacje wręcz z wewnątrz, z tego środowiska. No cóż, piszcie, co wy sądzicie o tej opinii, bo myślę, że jest to bardzo ważna społecznie wypowiedź. A jakieś rady dla młodych Polaków? Uciekać czy walczyć?
Walczyć.
Walczyć. Dziękuję bardzo. Czyli walczyć. A nie myśli pan, że właśnie Polska będzie broniona choćby dlatego, że jeżeli odpuści NATO Polskę, to dla Rosji jest to sygnał, że NATO nie działa i może sobie atakować dalej?
Myślę, że problem jest w tym, że tylko my uważamy Rosję za zagrożenie, a w ogóle wiele państw, no to jak na przykład Niemcy, uważa za rozwiązanie swoich problemów energetycznych, ekonomicznych, problemów ze zbytem swojego eksportu. Także cóż, no, umiesz liczyć, licz na siebie.
Także różnie, w zależności od interesów. Czy będzie się to opłacało Zachodowi, czy będzie się to opłacało państwom NATO. No i w takiej skali dadzą nam swoje wsparcie, w jakiej będzie to właśnie dla nich opłacalne gospodarczo i terytorialnie. Dajcie znać, co wy w ogóle o tym wszystkim myślicie. Czy uważacie, że Polska będzie bezpieczna w razie konfliktu, czy może jednak powinniśmy się martwić. Dzięki wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie, na kanale Co Mówią Sondy codziennie o godzinie 17. Heja!